Wielki Boże nasz Ojcze, przychodzimy przed Ciebie z pokornymi sercami, prosząc o Twoją mądrość i światło. W tej chwili, gdy świat jest pełen pytań, niepewności i rozbieżności, zanosimy przed Tobą nasze prośby. Boże mądrości, otwórz nasze umysły na Twoją prawdę. Oświeć nasze myśli, abyśmy mogli poznać Twoją wolę D E A naszego życia. Daj nam dar rozróżnienia, abyśmy mogli rozpoznać drogowskazy, które nam ukazujesz. Pomóż nam zrozumieć Twoje plany i cele dla nas, abyśmy mogli z pełnym zaufaniem podążać za Tobą. Nasze serca pragną zrozumieć Twoje nauki. Otwórz nasze umysły i umocnij naszą wiarę, abyśmy mogli zgłębiać Twoje słowo. Daj nam mądrość, abyśmy mogli zastosować Twoje nauki w naszym codziennym życiu. Uczyń nas świadkami Twojej miłości i mocy, abyśmy mogli służyć innym z mądrością i miłością. Miłosierny Ojcze, prosimy Cię o mądrość w podejmowaniu decyzji. Kiedy stajemy przed trudnymi wyborami, pomóż nam zobaczyć szerszy obraz i zrozumieć konsekwencje naszych działań. Wzmocnij naszą wolę, abyśmy mogli podążać za Twoją wolą, nawet w obliczu trudności. Daj nam odwagę, abyśmy byli wierni Twojej prawdzie i niezachwiani w naszej postawie. Boże mądrości, prosimy Cię o światło D L A naszych ciemnych chwil. Kiedy czujemy się zagubieni, przygnieceni lub zranieni, oświeć nasze serca i daj nam nadzieję. Niech Twoje światło rozwieje ciemności i niech Twoja obecność napełni nasze serca pokojem. Pomóż nam zrozumieć, że jesteś zawsze obok nas, prowadząc nas po drogach życia. Ojcze, prosimy Cię o mądrość D L A naszych przywódców i decydentów. Wpływaj na ich serca, aby podejmowali mądre decyzje, które służą dobru całej społeczności. Daj im jasność umysłu i mądrość, aby kierowali nasze narody z mądrością i sprawiedliwością. Boże mądrości, dziękujemy Ci za Twoją niezawodną obecność w naszym życiu. Dziękujemy Ci za Twoje światło, które prowadzi nas przez ciemności. Prosimy Cię, abyś nadal nas oświecał i dawał nam mądrość, abyśmy mogli żyć zgodnie z Twoją wolą. W imię Jezusa Chrystusa, naszego Nauczyciela i Mędrcy modlimy się. Amen.